Więc ruszamy dalej. Paczula, drzewo sandałowe, to są kadzidła, które ja już miałam. To są naprawdę przepiękne zapachy. Paczula jest taka otulająca, zresztą to samo drzewo sandałowe. A ruda to jest zapach, którego jeszcze nie czułam, więc jestem ogromnie ciekawa, jaki zapach mają te kadzidła. Natomiast tutaj mamy kadzidła, które są kadzidłami stożkowymi. Nie wiem, czy Wy mieliście już przyjemność palić kadzidła stożkowe. To są pierwsze kadzidła, które odpalę po odpakowaniu tej paczki od Kadzideł Zen. Świetnie się palą, to na pewno te. Jestem w stanie Wam powiedzieć, że są to najlepsze kadzidła, jakie dotychczas miałam, więc wskakujcie na profil do Kadzideł Zen. Szkoda, że nie możecie ich poczuć. To jest jedyna moja bolączka, jeżeli chodzi o te kadzidła, ale podpisuję się całą sobą pod tym, że jak spróbujecie tych kadzideł, to na pewno nie będziecie kupować żadnych innych.